Cześć, jestem Natalia, chodzę do chemika do pierwszej klasy technikum hotelarstwa.
Nazywam się Angela Dąbrowska. Wybrałam tą szkołę dlatego, że spodobał mi się profil, z którym wiążę przyszłość.
Uznałam, że w sumie hotelarstwo to jest to coś, co bym chciała wykonywać. Wyjeżdżać sobie gdzieś za granicę, no po prostu pracować z przyjemnością, żeby wykonywać to, co chcę wykonywać.
Myślę, że ten kierunek da mi pracę w hotelu za granicą i będę mogła rozwijać swoje dalsze zainteresowania. Najfajniejsze w tej szkole według mnie są zajęcia praktyczne i przedmioty zawodowe, między innymi podstawy hotelarstwa, pracownia hotelarstwa i usługi żywieniowe.
Przede wszystkim jest to technikum i stawiamy tutaj na wiedzę praktyczną.
W tej szkole również się znajduje pokój, w którym się uczymy, gdzie co powinno leżeć i różne rozmieszczenie rzeczy i między innymi uczymy się, na jakiej podstawie są przyznawane gwiazdki w hotelach.
Teraz na przykład jesteśmy w pracowni hotelarskiej, w której uczymy się przyjmować klientów do hotelu. Uczymy się, jak musi być wszystko ułożone w pokoju hotelowym, tak aby nasz gość był zadowolony.
W tej chwili odbywam praktyki w, w hotelu bursztynowym. Jestem zadowolona z tego wyboru, dlatego że y, można dużo tam się nauczyć i bardzo dużo fajnych y, zadań tam robimy. Myślę, że wiedziałam dużo ze szkoły i też od znajomych starszych z tej szkoły.
Oprócz lekcji mam możliwość korzystania z zajęć dodatkowych. Są to zajęcia z projektu, kursy i różnego rodzaju staże.
Ukończyłam kurs języka angielskiego na poziomie B plus C minus. Cieszę się bardzo, że mamy możliwość rozwijania się w tym kierunku i odbywania różnych kursów.
Czy podoba mi się tutaj w szkole? Tak, są fajne znajomości, w porządku nauczyciele, wiele fajnych zajęć, na które z przyjemnością przychodzimy.
Oceniam, że Chemik jest bardzo dobrą szkołą, jest dużo fajnych nauczycieli i uczniów i świetna jest relacja między nauczycielami a uczniem.
Polecam Wam chemika.
Polecam Wam Chemika.